Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Wektor zero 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 i zapraszam was na następną topkę. Tym razem skupię się na trzech gyaru. Dlaczego na trzech gyaru? Bo starałem się szukać takie mniej popularne, troszeczkę już przyćmione przez czas, ale myślę, że niektóre będą wam dosyć dobrze znane, przynajmniej tym, którzy oglądają takie postacie na antenie. Ale zaczniemy sobie dzisiaj od najnowszej, przynajmniej według czasu jak wychodziło anime. Jest to Akari Watanabe z More Than Married Couple But Not Lover. Jest ona gyaru, jak widać po wyglądzie, ma właśnie różowe włosy, chodzi w luźnych ubraniach, w luźnym mundurku, który także sobie przerobiła. Na przykład na okładce od anime posiada na nodze podwiązkę. No i dlaczego ja ją w ogóle polubiłem? Myślę, że to po prostu w anime jest taka fajna okazja, żeby po prostu zobaczyć sobie, jak wygląda jej relacja z naszym głównym bohaterem tego anime, czyli Yujiro Yakurinem, gdzie po prostu jako zadanie szkolne bodajże w trzeciej klasie albo w drugiej klasie po prostu para uczniów musi zamieszkać razem, żeby zrobić taką symulację życia rodzinnego. I to właśnie pokazuje też właśnie zależności oraz charaktery postaci, gdzie po prostu no widać, jak się relacja między postaciami rozwija, no i poza tym też Akari jest całkiem ładna, no bądź co bądź wiadomo, że w takim przypadku się patrzy na to, jak dana postać wygląda. No to co? Następną postacią będzie, będzie Sakura Hibiki z, te, z anime pod tytułem Jak ciężkie są twoje handle. Jest to siedemnastoletnia dziewczyna, którym jej największą pasją jest jedzenie, ale poza tym, że je, no to dziewczyna musi po prostu schudnąć i wybiera się ona na siłownię. No i dzięki temu, że wybiera się na siłownię, poznaje różne postacie, a my też dzięki temu, iż ona po prostu trenuje, poznajemy różne tutaj szczegóły treningu, jak się rozwijają dane partie ciała, gdzie po prostu mamy też tutaj poradnik, jak trenować. No i też dodatkowo, no, Sakura jest obdarzona dosyć dużym biustem, no i jak wiadomo, przy treningach widać, jak jej ciało pracuje. No i też widać ją w wielu różnych kreacjach, chociaż najczęściej widzimy ją w kreacji sportowej, gdzie jest po prostu ubrana ona sobie w czarny tank top. No i też właśnie to anime daje dużo nam takiego fanserwisu, ale takiego w miarę delikatnego i którego właśnie okoliczności tego anime jakoś po prostu bronią. No i ostatnią będzie Yuzu Aihara z Citrusa. Jak wiadomo, Citrus jest znanym Yuri anime. Ja w ogóle moim pierwszym Yuri, który obejrzałem, no i chyba właśnie dzięki Yuzu przekonałem się do Gyaru, także jest ona na końcu, ale no w serduszku jest chyba moją pierwszą ulubioną Gyaru. No to co, Yuzu ma taką sytuację, że po prostu E, jest częścią rodziny patchworkowej, gdzie po prostu ona poznaje swoją starszą siostrę, e, Mei, która jest e, przewodniczącą szkoły. No i między nimi właśnie się rozwija uczucie, gdzie właśnie Yuzu jest tą wylozowaną gyaru, gdzie po prostu e, nawet swoją całą aparycją nie przystosowuje się do szkoły, gdzie jest besztana właśnie przez starszą siostrę, która jest właśnie e, przewodniczącą. No i po prostu tutaj, tutaj to anime wybrałem <laughs> właśnie z tego powodu, iż no jest to Yuri, a jak wiadomo, ja tam akurat lubię takie rzeczy. No i ogólnie, no to mówię, no to właśnie od Yuzu zacząłem. No oczywiście są też e, różne inne gyaru, ale no niektóre już po prostu trafiły na filmy, także dzisiaj się skupiłem na trzech gyaru, a też nie wszystkie te najbardziej popularne znam. No bo jeszcze na przykład nie ogrywałem danych gier albo nie oglądałem danych anime, także myślę, że tutaj niektórzy się mogą domyśleć, że na przykład nie grałem w Danganronpę albo nie oglądałem Dandandana, gdzie właśnie też występują postacie tego typu. Także no dzisiaj akurat takie trzy gyaru, ale mówię, dlaczego jest mało gyaru, żeby po prostu też nie pokazywać wam tych najbardziej popularnych, tylko te takie kiedyś znane, ale po prostu troszeczkę zakurzone. No i co? No to się widzimy w następnym odcinku, a wy nie zapominajcie, żeby lajkować, subować, komentować, no i opowiadać znajomym, no i o tym, że warto wpaść na mojego Discorda, gdzie macie linka w opisie mojego kanału. Także do zobaczenia, cześć!